Dzień dobry, witam wszystkich widzów. Witam trochę nietypowo, z takim ujęciem na to, jak mieszkają Khmerzy. Kiedyś było dużo komentarzy, żebym pokazywał życie Khmerów, więc zaczynam od takiego ujęcia. A ja zapraszam wszystkich do oglądania dzisiejszego odcinka. A ja zaczynam dzień od porannej kawy. Dzisiaj mam dzień taki organizacyjny. Mam trochę latania po mieście. A na początek delektuję się muzyką Borixona. Milion w godzinę. I pojedziemy zaraz z Paidi do miasta. Także zapraszam Was ze sobą. A ja oprowadzę moich widzów jeszcze króciutko po tarasie. Zobaczycie, jakie mam widoki. Tak to wygląda. Jeszcze wczoraj skorzystaliśmy, pranie jest, skorzystaliśmy z baseniku, z basenu. Tam jest taras do jednej sypialni. Ja przypomnę moim widzom, że te vlogi miały być takie podróżnicze. Na razie się zrobiła taka telenowela o Kambodży. Ale będą podróże, planuję, także na pewno to się zmieni. Charakter i treść kanału. A tak to wygląda teraz. Tam jest następny taras do następnej sypialni. Za tarasem już jest dalej basen. Też później pokażę. No i tak to wygląda. A ja zaraz, jak mówiłem, lecę do miasta.
Zatrzymaliśmy przy takiej typowo lokalnej khmerskiej restauracji, bo wylecieliśmy z domu bez śniadania. Tak to wygląda. To oferują, ale cen nie ma. Także. O, widzę, że już podali P D, ale szybko. Dwie minuty chyba czekaliśmy. Ryż chyba z jajkiem. Coś takiego. Smacznego w każdym bądź razie. P D się uczy pływać. No, trochę pływa jak sum. Wzdłuż, wzdłuż ściany. <laughs> Trzymając się murku, ścianki, ściany. My już byliśmy w mieście, co prawda, i ale po prostu był taki młyn, że, że no nawet nie zdążyłem wyjąć kamery, telefonu dokładnie, więc nic się nie udało nagrać. A teraz na razie chillujemy na basenie. Heidi, go home. Starczy tego dobrego. Trzeba <laughs> zapracować na to wszystko. Heidi. Ale gorąc straszny. A my z Paidi po popołudniowej drzemce wybraliśmy się na dosłownie dwieście metrów targ, taki jak widać, khmerski. Taki typowy targ. Swojski bardzo. Tak to wygląda. Ryby, mydło i powidło. Wszystko można kupić. A my szukamy konkretnie paru rzeczy do domu, więc raczej tutaj tego nie znajdziemy. Ruch jak w Londynie.
My musieliśmy znowu wyjechać do miasta. Niestety. Ale muszę to sfilmować, bo widzę tyle neonów, świateł. Się czuję jak w Londynie. No bo u nas to taka wioska już. Także no musieliśmy do sklepu wyskoczyć, bo jakieś tam zwroty. Także będziemy zaraz chyba wracać do domu. Zobaczyć sytuację. My już przy Riverside. I króciutka przebitka z Pub Street. Już pomału do domu wracamy. Ludzi jak widać pełno. I jeszcze się zatrzymaliśmy przy Riverside na soku, ja piwo, bo spotkałem e, mojego widza, ale nie chcę się pokazywać, także, także wam nie pokażę. Piotrek, o. Piotrek z Anglii chyba, tyle mogę powiedzieć, tak?
Tak.
Ale nie chcę się nagrywać, więc... Więc...
Może później, może później.
Tak, może później. Więc już jestem popularny.
Hello.
She not look like Khmer. Hi. Eh? Say hello. You want camera? A my jeszcze przy Riverside.
How long you come Cambodia? How long you you stay?
tenth of March. tenth of March.
Wracam do domu. Wymęczył mnie ten dzień dzisiejszy. Także do zobaczenia już w domu.
យេលយម៉េះ
No i spotkałem właśnie Polaka, Piotra. Poznał mnie, zawołał Maniek. Także jestem już medialny. No i dotarliśmy. No i słuchajcie, u nas już jest późny wieczór, bo już po godzinie dziesiątej wieczorem. My żeśmy trochę na mieście pozakupywali sprzętu do domu. Jak za mną widać, Paidi jeszcze zdążyła zrobić kolację. Nie wiem jakim cudem, no ale się udało. Pokażę wam. Pokażę wam masaman z ziemniakami. Ja to uwielbiam. To jest właściwie taka tajska potrawa, ale bardzo dobra. To musicie sobie wygooglować, co tam dokładnie, co to za pasta, ale pyszności. No i słuchajcie, tak jak powiedziałem, ja się pożegnam. Filmik co prawda króciutki, nie oddaję tego, no ale dzisiaj było sporo pracy, sporo załatwiania, więc, więc to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam oczywiście do, do komentowania. Dajcie lajki i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.